Dobra, to jedziemy. Cześć. W dwa tysiące dwunastym roku, hmm, lepiej, jedenasty? Jakoś tak. Kupiłem sobie zajebisty mikrofon. Stwierdziłem, że będę robił filmy na YouTube. Sławny i zajebisty. I ludzie będą mi pisać wiadomości, jaki ty jesteś zajebisty. Robisz filmy. Jest wpyta. Nie zrobiłem ani jednego. Ani kurwa jednego. W ogóle filmy miały być o StarCrafcie, nie o bieganiu. Przecież nie byłbym w stanie wtedy przebiec nawet kilometra. Ale nic to. Nie dało się. I to się nie da, bo ja się wstydzę. Bo moja dykcja jest chujowa. Bo w ogóle inni robią lepiej. No i nic nie zrobiłem. StarCrafta nie gram. Życie mi się trochę zmieniło. A filmików jak nie było, tak nie ma. Mikrofon dalej leży. Może kiedyś będzie. Ale strasznie dużo mam pomysłów w głowie. Na rzeczy, które wydają się ważne. Szczególnie w dzisiejszych czasach. Może w Polsce tego tak nie widać. Ale jeden na trzech Anglików i Amerykanów i Australijczyków i Nowozelandczyków jest gruby. Drugi z tej trójki jest ok. Trzeci z tej trójki jest chorobliwie otyły. Co to jest chorobliwa otyłość? To sobie musicie sprawdzić na Wikipedii albo generalnie w internecie, bo w Polsce kurwa takich potworów nie ma. Ja w swojej najcięższej wadze miałem dziewięćdziesiąt pięć kilo i czułem się przechujowo. I to był bodziec, żeby to wszystko pozmieniać.
Ale tutaj? Tutaj widzisz kogoś, kto ma sto dwadzieścia i jego żona będzie mówiła, że on jest w formie. Poziom tłuszczu czterdzieści pięć procent albo i lepiej, ale on jest zdrowy. Lubi jedzenie i w ogóle nazywać go spasionym kurwa wieprzem to jest poprawnie, niepoprawne politycznie, więc nie można. Ostatnio... Dobra, chuj, nieważne. Więc miała być o motywacji, tak? No. I ostatnio tak sobie zdałem sprawę. Wow, fuck. Że z moją motywacją to nie jest wcale tak źle. Szósta wieczorem, po całym dniu pracy, tak, szósta wieczorem, ciemno jak w dupie, maj, uroki życia na południowej półkuli. No, w każdym razie, z moją motywacją nie jest tak źle. I pomyślałem, że może uda mi się zmotywować kogoś innego. Więc zaczynałem biegać. Biegać, ruszać się w ogóle. Trzy lata temu. Jakieś. Hej, drogi. No. Zaczynałem biegać trzy lata temu. dwadzieścia minut. To był szczyt. Dwa kółka do parku. I byłem wyjebany. Dwa kilometry, trzy kilometry może. Później zacząłem jeździć na rowerze do pracy, żeby przyoszczędzić na biletach. Londyn zajebiście drogi. Się ludzie śmiali. Na chuj ci to. Po co ci ten rower? Wyglądasz jak ciota. Ziemniaka sobie kurwa włóż w gacie. Będziesz wyglądał lepiej. I tak było codziennie. A, może nie codziennie, już bez przesady, ale słyszałem tego dużo. Dwa lata później ci sami ludzie pisali do mnie i pytali się w ogóle, jak? Jak zacząć biegać?
Wypadałoby odpowiedzieć bardzo prosto. Ubierz kurwa buty, otwórz drzwi, wyjdź, biegnij. Biegnij tyle, ile dasz radę. Już nie dasz rady, to idź. Odpoczniesz chwilę, zacznij biegnie znowu, biegać znowu. Ja powiem wam, że zajebiście nie lubiłem biegać. Ale to zajebiście. Po prostu kurwica mnie brała za każdym razem. Musiałem wyjść. I miałem wymówki. Dzisiaj nie pójdę, bo deszcz pada. Dzisiaj nie pójdę, bo słońce świeci. Teraz napiję się browara. Pójdę za godzinę. Chuja, nigdzie nie poszedłem. Wiadomo. Ale w pewnym momencie stało się coś dziwnego. Zacząłem czekać na ten moment, kiedy przyjadę na rowerze do domu, będę mógł się przebrać i iść pobiegać. I zdałem sobie sprawę, że w dzisiejszych czasach praktycznie nie ma chwili w ciągu dnia. Ech, chuja, to się wytnie. Śmiało, zielone. Nie? Nie da zielonego. Nie nagrywa? Nie no. Hmm. No, no ale. Dobra. O czym to ja byłem? A. W dzisiejszych czasach, w dobie wszechobecnej elektroniki, Facebooka na telefonie, Twittera w dupie, wiadomości na zegarku, nie ma takiej chwili, żeby człowiek mógł się zastanowić nad własnym życiem. Dosłownie nie ma. No bo kiedy? Właśnie po to biegam. Bo przez ostatnie czterdzieści minut, trzydzieści pięć, nie dostałem wiadomości. Nikt mnie nie polajkował na fejsie. Nie było żadnego maila. Nawet nie mam z sobą telefonu.
I co? Dziwnym trafem świat się nie skończył. Więc jak zacząć biegać? Trzeba chcieć. I tu nie ma, że się nie da. Czy mnie boli nóżka, bo dupa. Kumpel z pracy napisał do mnie rok temu: słuchaj, może byś mi program ułożył, bo będę robił pół Ironmana. Ja mówię, zajebiście. To jest świetna sprawa. Sam byłem po swoim drugim wtedy. Gdy było wpytę. Ułożyłem mu program i orientacyjnie, co, gdzie, kiedy robić. Pytam za cztery miesiące, jak tam. A on, no, nie było czasu, się nie dało, bo praca, bo dzieci. Dzieci nie ma. Thanks. Bo chuj wie co jeszcze. I co? Nic. Nie zrobił nic. Dobra. Straciłem wątek. To się chyba też wytnie. Motywacja jest ciekawa sprawa. Bo czy tego chcesz, czy nie, to gdzieś w głowie masz tego ludzika, który ci będzie mówił całe twoje życie, a na chuj ci to. Po co biegniesz? Połóż się. Po co coś zrobić? Po co o siebie zadbać? Po co jeść zdrowo? Połóż się, miej wyjebane. I ja tak żyłem przez długi czas. Pracowałem w Warszawie. A, dobra, nieważne. To był chujowy okres w moim życiu. Dla mnie najlepszym, najlepszą motywacją jest moje zajebiście dobre samopoczucie. Ja nie pamiętam, kiedy wstałem i czułem się źle.
Ja nie pamiętam, kiedy wstałem i pomyślałem sobie, o kurwa, jeszcze jeden dzień. O fuck, to dopiero środa. Ten czwartek. Jeszcze nie weekend. Muszę iść do pracy. I w ogóle niech to wszystko chuj. Znacie to z, z czegoś? <clears throat> Bo ja znam aż na, aż na dobrze. Za dobrze. Sorry, biegnę. Się mogę mylić. Lewo, lewo. Więc cała akcja polega na tym, żeby tego ludzika tobie mówiącego po co ci to, złapać za mordę i pierdolnąć trzy razy o ścianę. No tak jak tu. Na przykład. Niech się chuj zamknie.